A to, Paweł.
Co?
Znaczy,
A, czekaj, ja mam się przewiązać.
Nie, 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 nie musisz, zostaw to tak. Wiesz?
Dobra.
Bo mamy jeszcze czas, to chłopaki to posprzątają.
I...
Zostaw to na dwóch ekspresach i dawaj na dół.
To masz linę pod łydką. Masz tą.
No, dobrze to tak. Super to zrobię.
Dobra. Blok.
O.
Martina, gdzie jest moja żona? Zrobi mi fotę?
Blok.
Karol, ty nie ominąłeś jeden ek.
Ja wiem.
Karol.
Już nie będę do niego schodził.
Idę po wyjeździe z Salwiniem na shopping.
Nie, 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 poczekaj, Karol. Jeżeli jesteś w takiej pozycji, że jest bezpiecznie i sięgasz do tego następnego, to lepiej już zrobić ten następny niż schodzić.
No właśnie o tym mówię.
I lina się o skałę zaczepiła teraz.
No to
Czuję, czuję, ale mam dobrą pozycję.
masz bardzo stabilną pozycję. Karol, bez, wiesz, bardzo ostrożnie, tak?
Tak, tak, nie, ja w ogóle tutaj wiesz. Pełen spokój.
Na dół.
Zarzuć tak linę, to się odczepi.
Dzięki.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No idzie, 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 jeszcze, jo.
Mocniej machnij. Jeszcze troszkę. Jeszcze, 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 jeszcze.
Czekaj, daj.
No daję ci luz.
Oj, wolniej, wolniej, wolniej.
O, super.
Dobra.
I teraz ją wepnij, proszę. Bardzo ostrożnie.
Bo ja mam inaczej pierwszy raz, wiesz, widzę.
Zajebiście, Karol. Dziękuję.
Ty już jesteś na stanowisku?
Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie.
Hej.
I na końcu powoli, nie? Na ziemię.
No i fizyki nie oszukasz.
No nie wiem.
Nawet jak ważysz 95 i nie rozpędzisz i zahamujesz, to polecisz do góry. No.
No nie, spokojnie, spokojnie. To jest inaczej widzisz
O, Paweł, nice.
Aha.
przez te okulary.
Tak, no faktycznie, no.
I dlatego miałem, wiesz, inne wrażenie jakby niż normalnie, nie?
Aha. No.
Bo, że tak powiem, do spustu czy muszę sobie ściągnąć, nie?
No. Mhm.
Maciek, ty masz pół godziny, zanim musisz zacząć schodzić, więc ja bym chciał, żebyście szybko się zamienili i żebyś na wędkę spróbował tyle, ile dasz radę.
Dobra, to ja idę cię tam asekurować, a tu chłopak.
Dobra.
I potem będziemy, i cię później puszczać wolno, nie?
Co?
Chłopaki w tym czasie tam ogarną i sobie tu przyjdą,
Co?
Okulary?
spróbują jeszcze tą wędkę.
Uważaj, pamiętaj o mnie.
Nie, ja mówię ci, ja musiałbym się przyzwyczaić dzień robić, bo mi się kręci w głowie, jak to robię.
Pamiętam!
Więc ja...
Wy
Nie,
Jeszcze mam multimedia day.
macie dzisiaj tyle fotek, co nikt nie będzie miał na całym wyjeździe.
Aha.
znaczy, jak się wspinasz, to widzisz, to zajebiście, to wszystko widać.
Aha.
Ale jak widzisz tak coś dalej, to właśnie.
Nie. One są naprawdę wygodne, chociaż wiesz, ja też mam ćwiczenia, bo zazwyczaj w pracy mam tą głowę na dół cały czas, nie?
Pomyśl, czy idziesz tak jak ja, czy tak, czy po swojemu.
Zaraz zobaczę, wiesz?
Opuszczoną.